Socek, socek od Maurera daje siłę, rozwesela. On ma w sobie wiele mocy i każdego zauroczy.
Po degustacji rybki udaliśmy się na poszukiwanie czegoś mocniejszego w myśl powiedzenia, że rybka lubi pływać. Nie trzeba było daleko szukać. Okowita z łąckich śliwek, borówkowica, czereśniowica i inne procentowe specjały oraz kunsztowne smakowo soki skłoniły nas do rozmowy z Krzysztofem Maurerem, właścicielem tłoczni Maurera.
Jesteśmy z takiego regionu, gdzie jest tradycja wielowiekowa produkcji takich trunków. Wiodącym trunkiem to jest śliwowica łącka, a myśmy tę produkcję rozszerzyli o inne smaki i robimy prawie dwadzieścia smaków okowit owocowych. To jest destylat produkowany z zacieru z czarnych porzeczek czy z nastawu czarnych porzeczek. Wszyscy pytają, dlaczego jak z czarnej porzeczki to nie jest czarne, tylko przeźroczyste, a dlatego, że to jest właśnie destylat. Krótko mówiąc, jest to spirytus owocowy, który jest produkowany w tradycyjny sposób, tylko i wyłącznie z owoców, bez dodatku cukru, naturalna fermentacja. No i otrzymujemy taki oto produkt o mocy pięćdziesiąt procent. To jest, to jest naturalne wino z aronii i produkowane jest tak, jak to robiła moja mama, domowym sposobem. Jedyna różnica to to, że to winko jest z banderolą, czyli można go legalnie nabyć. Było troszeczkę problemów, żeby tę produkcję zalegalizować, ale już jesteśmy po wszystkich zabiegach, możemy to produkować legalnie. Takie destylaty owocowe spożywa się z, z takich specjalnych kieliszków, żeby poczuć aromat tego trunku i pierwsze to właśnie trzeba się, że tak powiem, nawąchać, a potem dopiero próbujemy, jaką to ma moc, jaki to ma smak. I kultura picia teraz idzie w tym kierunku, żeby nie pić jakieś tam bardzo mocne zajzajery, które, że tak powiem, palą po buzi, po przełyku, tylko słabsze trunki, tak jak pięćdziesięcioprocentowy destylat. I tu chodzi o to, żeby się delektować tym aromatem, tym zapachem, który wydobyty jest z owoców. I cała sztuka w naszej produkcji destylatów polega na tym, żeby tego ducha, zapachu, aromatu wydobyć w całości.
Dogłębne smakowanie okowity zostawiliśmy sobie na wieczorny czas. Wszak na Ursynowie zrobiło się zimno. Wrażeniami podzielimy się po niedzieli.
Ochłoty, baba miała problem z chłopem, co by w płatkach miała giera, kupiła mu sok z selera. Socek, socek od Maurera, daje siłę, rozwesela. On ma w sobie wiele mocy i każdego zauroczy.